Tej strony Danielos, dzisiaj mamy dzień 43. Czy wyjdziemy na plus z paczek Match Attax? Tworzymy sobie dzisiaj z Bellinghamem. Zobaczmy, co my tu mamy. Patryka Schicka, Bayer Leverkusen, Führicha, Stuttgart, Gvardiol, Manchester City, Cherki, Olympique, Bakayoko, PSV, Adeyemi, Benfica, Skriniar, PSG, Liverpool, Diogo Jota, mamy Club Badge Bologna, Ten Heritage Mario, Man of the Match Gonçalves i Thierry Henry Vintage Vibes. No niestety, wydaje mi się, że tu możemy tak wyjść albo na zero, albo na bardzo lekki minus lub lekki plus. Jakieś pewnie 50 groszy. Więc co, dzięki wielkie za obejrzenie, zostawcie łapki w górę, suba i do zobaczenia.